Po raz kolejny w Kozienicach odbył się ekologiczny rajd Nordic Walking. Tym razem miłośnicy spacerów z kijkami spotkali się w niedzielę 30 maja. Spod pływalni Delfin grupa 30 osób wyruszyła na kilkukilometrową trasę w kierunku Aleksandrówki i Łuczynowa, by wrócić potem do Kozienic i przez osiedle Polesie dotrzeć do mety w ośrodku nad Jeziorem Kozienickim.
To dla mnie bardzo fajna frekwencja przy tej pogodzie no i przy tym popandemicznym stresie.
Co roku rajdom towarzyszy hasło przewodnie. Tym razem przyświecała im myśl: maszerujemy, przyrodę szanujemy.
To jest ekologiczny rajd Nordic Walking, więc maszerujemy z kijkami, ćwiczymy, ale także dbamy o przyrodę, czyli zbieramy i czyścimy fragmenty lasu. Oczywiście z umiarem, dlatego że wybraliśmy sobie pewien rejon akurat w tej grupie i go wysprzątamy.
Zapytaliśmy propagatorkę Nordic Walking, jak ocenia rozwój tej dyscypliny w naszym mieście.
Z tego, co słyszę, bardzo dużo grup się uaktywniło. Powstały przecież całe marsze Chodzę, bo lubię. Tutaj są przedstawiciele tych grup i to jest już widać poprawianie się tej frekwencji codziennej, lokalnej, bo taki marsz to, wie pan, rozumiem, to jest fajna impreza i tak dalej, ale czy przyjdzie 30 czy 45 osób, to nie zmienia faktu, co każdy z nas robi codziennie.
Jak podkreśliła prezes Fundacji Trzy Kroki, Nordic Walking jest dla każdego.
Nordic Walking jest bardzo wszechstronną dyscypliną. To jest ogólnorozwojowy sport obecny. Praktycznie każdy, kto chodzi na dwóch nogach, może Nordic Walking uprawiać i to z dużym sukcesem. Poza tym przede wszystkim wspiera nasz dolny odcinek ciała. My zawsze chodzimy. Jeśli nie chodzimy, to siedzimy. Siedząc też bardzo nadwyrężamy mięśnie stawy nóg kolanowe, biodrowe, skokowe. I to widać, jak ludzie siedzą po 8 godzin w pracy.
Trzeba jakiegoś specjalnego instruktażu, przygotowania, czy mamy kijki i idziemy?
Powiedziałabym, że trzeba się trochę wspomóc instruktorem. Obecnie obserwuję też takie zjawisko, że jak ludzie widzą grupy chodzące poprawnie, oglądają filmy na YouTubie, oglądają różne książki, czytają, to rzeczywiście łatwiej ich nauczyć. Praktycznie po jednej takiej półtora, dwugodzinnej lekcji człowiek chodzi naprawdę dobrze. Ale już ta cała sprawność, niuanse w technice osiąga się chodząc po prostu i praktykując.
Po blisko 2 godzinach marszu uczestnicy rajdu dotarli na ośrodek rekreacji i turystyki. Tam, po rozciąganiu, czekał na nich ciepły posiłek. Organizatorem imprezy było Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu oraz Fundacja Trzy Kroki.